Pojawiła się szansa na częściowe przywrócenie widzenia w prawym oku, ale niestety wiele zabiegów w klinikach nie jest refundowanych przez N F Z, a moje prawe oko wymaga innowacyjnych zastrzyków doszklistkowych oraz zabiegów laserowych. Niestety koszty leczenia są bardzo ogromne. Na dzień dzisiejszy jestem osobą niepełnosprawną. Staram się organizować jak najwięcej kółek sportowych dla osób niepełnosprawnych oraz spotykać się z bardzo szeroką rzeszą osób niepełnosprawnych i uświadamiać ich, że niepełnosprawność to nie jest wyrok, jest to pewnego rodzaju ograniczenie, z którym można sobie dalej poradzić. Również liczę po cichu na częściowe przywrócenie wzroku, ponieważ umożliwi mi to szerszy wachlarz możliwości niesienia pomocy dla osób niepełnosprawnych. Pozdrawiam, Marcin Skibicki.
I'm sorry, don't leave me. I want.